Hej, hej, siemaneczko, witajcie w materiale, w którym pokażę wam top dziesięć najgorszych kanałów na polskim YouTubie, zaczynając od najbardziej takiego lightowego, czyli po prostu najbardziej, najbardziej, no, mniej szkodli-, najmniej szkodliwego na YouTubie. Zaczynamy od dziesiąteczki. Dziesiąteczką jest kanał pod tytułem Narcyz, yy, mający czterysta pięćdziesiąt cztery tysiące aktualnie subskrypcji. Yy, no i tutaj co w kanale jest takie cringe'owe, co jest w ogóle, no, to co jest niepotrzebne, no ogólnie ten kanał, no to, to troszeczkę opiera się na samouwielbieniu, można chyba tak powiedzieć, narcyza. Zresztą tak jak nazwa kanału, tak chyba o to w tym wszystkim chodzi, ale według mnie to jest naprawdę bez sensu, no tu pełno jest piosenek, no nie chcę też puszczać wam tego, bo każdy może sobie wejść i zobaczyć. Linki do wszystkich kanałów znajdziecie w opisie, od dziesiątki do samego dołu, no znajdziecie wszystko w opisie, ale według mnie ten kanał jest naprawdę bardzo, bardzo cringe'owy, a same piosenki są średniej jakości, chociaż no nie są najgorzej wykonane, ale są bardzo takie przerysowane, no i mnie to po prostu odrzuca. Także przejdźmy do numeru numer, numer dziewięć. Kanał następny to kanał z największą liczbą subskrypcji w naszym zestawieniu, chociaż nie, to będzie drugi największy kanał w naszym zestawieniu. Kanał Karolek. Pewnie większość z was go ogląda, dużo z was pewnie go ogląda, ale według mnie ten kanał naprawdę, no to nie ma zbytniej racji bytu. No gościu nagrywa najgorszy design na świecie dwa. No filmiki są naprawdę o takich dziwnych, nie wiem, siedemnaście zagadek, jakieś dziesięć H offline z córką. No naprawdę według mnie, i kiedyś oglądałem jakieś tam odcinki, to takie bezsensowne są te challenge, takie bezsensowne są tytuły tych filmików i same filmiki, no prawdziwe historie, parodie, no to to może ma jeszcze jakiś tam sens, ale ile I Q ma Karolek, no, no naprawdę te filmiki są, no, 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 no nie, no naprawdę nic z niego się ciekawego nie dowiemy. E, poczucie humoru Karolka według mnie jest takie średnie, e, są youtuberzy z o wiele lepszym poczuciem humoru, dlatego też pewnie jego wyświetlenia nie są jakieś mega wielkie jak na dwa miliony subskrypcji. E, siódmy kanał, ósmy kanał, sorry, ósmy kanał w naszym zestawieniu to Świat Gosi. E, no i to jest taki kanał, który ta pani, pani Gościa, no bardzo śmieszne na wstępy, od tego zacznijmy, no ale wstępy jak wstępy, ja też w ogóle jestem śmieszny, X D. E, no ale robi takie dziwne recenzje rzeczy i testuje w jakiś taki dziwny sposób, na przykład tu był, było trzynaście minut, testuje jakąś lokówkę do suszarki, nie wiem co to w ogóle jest. No i, i, i w ogóle, no nie wiem, mnie to, ja, ja włączyłem sobie parę tych filmików i, i, i mnie to odrzuca, no naprawdę, no No, no, no nie, no. Te miniaturki też są takie, no patrzcie w ogóle, ile to ma wyświetleń. Damy sobie od najpopularniejszych, to myślę, że z milion powinno mieć, chociaż wątpię. Pół miliona, nie no ma. O, ten, według Red Lipstick. O, no i no X D, no naprawdę pani robi według mnie z siebie yy, no zbyt wielką bekę jak na swój mm, wiek. Nie mówię, że jest jakaś stara czy coś, no ale umówmy się, nie ma osiemnastu lat i no a robi takie rzeczy tak, no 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 mnie to po prostu że, że, żenada lekka. No dobra, no żenada żenadą, ale przechodzimy do miejsca numer siedem, w którym cringe was już ściska normalnie, bo to jest Psycho Couple. Najnowszy filmik to jest y, przejmujemy TikToka, tak jest. Y, czyli coś w rytmie przejmujemy YouTube. Y, beat jest podkradziony, także mega słabo z ich strony. W ogóle jest to para, czy tam dwójka ludzi, którzy tam mają, nie wiem, do X dużo lat i, i tutaj nagrywają mega dużo TikToków i oni chyba też zaczynali od TikToka, bo ja ich kojarzę, że byli tam na TikToku. No, miniaturki to w ogóle mają słabe, ale to nie o miniaturkach mówimy. Yy, ale no, czy nasza ciąża to prank? LOL. LOL, mam trzydzieści lat, używam LOL X D mordo. W ogóle Psycho Kamil, Psycho Ola, Psycho Couple. Jezus, normalnie koks. Naprawdę, no, no. Pewnie większość z was wie, jaki to jest cringe i według mnie to jest naj, są najbardziej cringe'owi ludzie na polskim YouTubie. No, no, no nie ma, bo oni to jakby, według mnie to nie jest takie zbyt wyreżyserowane, tylko oni po prostu tacy są, tacy no trochę bezmyślni, no. Dobra, ale przejdźmy do miejsca numer szóstego. Klaudia Jachira. I tutaj pani, no tak średnio bym powiedział, satyra Klaudii Jachiry. Mamy tutaj yy, naszego pana polityka, nie będę mówił tutaj jego imienia i nazwiska, bo zapewne się nie domyślicie, ja totalnie nie wiem, kto to może być. W ogóle swoją drogą, że gościu się do tego nie doczepi, co nie? Ale chyba politycy muszą, mogą, można udostępnić, no nie wiem, ale wątpię, czy można sobie z nich taką bekę robić bez, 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 bez konsekwencji. No i tutaj dałem sobie od naj, naj, najlepszych wyświetleń. Słuchajcie, naj, mm, najbardziej popularny filmik ma tylko sto jeden tysięcy wyświetleń. E, przy dziesięciu, no znaczy to dużo w sumie. No powiedzmy, że dużo, ale na przykład tutaj mm, między innymi obejrzałem Drogę Krzyżową. No i tutaj y, ma mega dużo negatywnych opinii, bodajże z tego co pamiętam trzy czy cztery tysiące lajków w dół i tylko pięćset w górę, e, bo tutaj jak jest tutaj Droga Krzyżowa, no to jest taka jakby e, pieśń, co nie, w kościele, no i ona właśnie w rytmie e, tej pieśni e, ułożyła piosenkę z, z hejtów i to śpiewała i w ogóle i w ogóle no, tytuł Pała Plus albo Listy do B.
No ona jest naprawdę taką według mnie, ja nie wiem w ogóle, jak to może mieć trzydzieści tysięcy odsłon, ale to chyba bardziej, żeby się pośmiać, bo raczej Radom, no, no może z Radomia to można się pośmiać, no ale mm, ona tutaj dużo też mówi o takiej polityce, o swoim, o swoim światopoglądzie i, i ludzie to po prostu czasami chyba oglądają, ale myślę, że takich fanów, którzy, którzy ją codziennie normalnie, ono szydło, szydło u papieża, no beka, beka naprawdę, albo Mikołajki, no to beczunia <laughs> swoją drogą fajny ubiór. Nice outfit, dziesięć na dziesięć, mordo. Yy, piętnaście miliardów, audyt PiSu. No może tam w niektórych filmach ma rację, ale samo to, że się śmieje tutaj z kościoła, tam z papieża, czyli w sumie też z kościoła, tu ze skoku, no to, to nie, to, to według mnie nie było śmieszne w ogóle. No, to takie żenujące, dobra, ale żenada żenadą. Przejdźmy do miejsca numer piątego. Cypi Solo, pewnie wszyscy go znają. I kanał już istnieje od kilku dobrych lat. Istnieje od dziesięciu lat, nie no, jeszcze od dziewięciu, niecałych dziesięciu. Ma już prawie czterysta milionów wyświetleń. No i kanał opiera się na takich patologicznych według mnie piosenkach, przekleństwo za przekleństwem. Teraz też są jakieś szoty, też z przekleństwami zresztą. Widzę, że coraz krótsze są te materiały, bo chyba piosenek się komuś nie chce nagrywać. Może zbyt mało hajsu, a tak to wrzuci jakiś szocik, minuta roboty, dwadzieścia dziewięć sekund roboty, plus tytuł, no z trzy minuty i wiecie, i, i stóweczka do przodu, czy tam ileś, no więc w ogóle Cypisa nigdy nie trawiłem i te Cypi solo i tak dalej, to no, niby to ma dobry beat, ale przekleństwo za przekleństwem, więc nie. Kanał następny, wielu z was go lubi, Lil Masti. Prawie milion subskrypcji, Girls Gang. No i ogólnie wiemy, na czym kanał się opiera, na wizerunku Lil Masti, która zaczynała od takiego kontentu, no myślę, że jednego z najbardziej kontrowersyjnych na polskim YouTubie. Z tego co pamiętam, trochę jej filmów zostało zbanowanych, wszyscy wiemy za co. No i na przykład ostatni filmik, bo tu dałem sobie od najnowszych, to jest casting do teledysku Lil Masti. Każdy może z was, jeśli jesteś dziewczyną, możecie się tam zgłosić i w ogóle koks, ale musi być pewny siebie i w ogóle mnie to tak cringe'uje, no nie wiem, złote życie, złote, jak można zrobić złote B M W? W ogóle według mnie teraz może i faktycznie ta jej nowa piosenka jest spoko i jest taka spoko, że naprawdę można nawet obejrzeć ten teledysk i nic nie ma do siebie, ale wiemy, że te jeszcze dwa teledyski czy trzy wcześniej, to te teledyski po prostu opierały się tylko i wyłącznie na jej wyglądzie i niczym więcej. Tak samo to Fame M M A to też myślę, że jej dało połowę sukcesu, chociaż ja nigdy jej nie lubiłem i Jak była tam Marta Linkiewicz i Lilmasti, to na żadną z nich bym nie zagłosował, bo po prostu obie były żenujące i są nadal, według mnie. Także to jest moja opinia i możecie napisać w komentarzu, czy, lubi, czy ją lubicie, bo no. Top trzy. Tum, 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 tum. Disco Marek. Tak jest, już nie KRUSZWIL, bo na kanale KRUSZWIL materiały, z tego co pamiętam, nie, nie pojawiły się, nie pojawiły się blisko od dwóch miesięcy. A tutaj, jak widzicie, osiem godzin temu, trzy dni temu, pięć dni temu. Jak widzicie, te filmy mają dość sporo wyświetleń. Pół miliona wyświetleń na jednym filmiku, wrzucając trzy cztery filmy tygodniowo, to naprawdę dwa miliony wyświetleń tygodniowo, czyli około osiem milionów, z tego jeszcze stare filmy, więc myślę na spokojnie dziesięć milionów miesięcznie są w stanie wyciągnąć, czyli naprawdę są w stanie naprawdę jakoś za tą najniższą krajową żyć. Oczywiście tutaj żartując, no ale Disco Marek, kiedyś miałem ciebie, no w ogóle tutaj, wiecie, Marek, super auta, bo, mega bogaty chłopak, no i według mnie udawanie tego wszystkiego, no naprawdę trzeba też yy, mieć do tego talent, ale Marek tutaj tego nie robi jakoś tak mega super. No kanał cały opiera się na reżyserii, na początku wszyscy myśleli, że to prawda, myślę, że też to wszystko wiecie. Mm, ale mam swojego sobowtóra, albo e, to, że wynajęli tam jakiegoś karła, e, żeby naśladować ekipę Friza i w ogóle poniża, no w ogóle mi się nie podoba na tym kanale, że on wszystkich poniża i w ogóle, no bo gra grą aktorską, ale no bez przesady. Albo tekst tej piosenki o kukurydzy, no to też patologia, że jakich mało, oto macie tutaj. No pięć milionów wyświetleń, no myślę, że on nie narzeka, ale no według mnie, no patologia może i jest y, sukcesem na polskim YouTubie, tak? No bo pełno osób to ogląda i haha, śmieszne, haha, śmieszne, a ludzie na tym zarabiają i ogólnie tak to wygląda. Ale na dłuższą metę, no to, to dziękuję. Miejsce numer drugie, Machonek X Ponton. <laughs> Co? Machonek X Ponton. Aktualnie ma live'ika, jak widzicie, on tylko praktycznie na live'ach leci. E, możecie go zapewne spotkać na Ome T V, czyli takim serwisie, jeśli ktoś by nie wiedział, do rozmowy przez kamerkę typu Skype, tylko że rozmawia się z randomowymi osobami. I on tutaj mega dużo na tym siedzi i robi z tego filmy. Wiecie, pije alkohol na live'ach, wyzywa ludzi. Jak tam coś się napije mocniejszego, to na tym Ome też i w ogóle nie ma jakby dla tego szacunku. Oglądają to też dzieci, takie jak ja, trochę młodsze ode mnie. No jak leci na live'ie przekleństwo za przekleństwem, wyślij donata pięć złotych, to nie wiem, wpiszę ci na kartkę. No to tak, może jeszcze to, że wpiszę go na kartkę, to spoko, bo wielu youtuberów tak robi, większych, mniejszych, ale, ale no, gdyby nie było tego alkoholu, gdyby nie było tych przekleństw, to by było całkiem spoko, a tak to No, no i w ogóle cała ta, ta otoczka, tej trochę patolki z tyłu, to, to robi swoje. No, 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 no nie. Ka- nowy kanał do streamów. O, widzicie, jest nawet nowy kanał. Hm. No dobra, ale przechodzimy do top jeden kanału, który, mm, o którym brzmiało w dwa tysiące osiemnastym i dziewiętnastym. dziewiętnastym rokiem był dla tego kanału takim cichutkim, mega się wyciszył, ale dwa tysiące osiemnasty rok to był rok, w którym ten kanał naprawdę było po dziesięć tysięcy osób na streamie. Trzecia nad ranem ma tam pięć tysięcy osób, także naprawdę kanał miał mega duże wyniki. Jest to kanał Góralek, czyli Góral kiedyś. No nie ma tutaj, widzicie, jeszcze zbytnio grafiki, wyświetleń też nie ma, bo żadnego wideo z tego co wiem nie ma, tak jest. Alko w ciemno, los równe dwadzieścia złotych, tak? Jest to osoba, jeśli ktoś by nie wiedział, mm, która przez pewien czas była mm, osądzona o molestowanie, coś takiego osób nieletnich. No i tutaj była jakaś tam gruba sprawa, tamten kanał usunięto. No Góralek tutaj mega mocno leci, o wiele mocniej niż Machonek. No teraz może już się trochę powstrzymuje, nie tak jak kiedyś na wcześniejszym kanale, ale nadal to nie jest kanał, który, no, który powinno się oglądać. To to w ogóle, no, kanał Góralek to według mnie totalne dno i naprawdę nie ma co nawet wchodzić. Nawet szkoda czasu zostawić łapkę w dół, bo, bo pamiętajcie, że to też powiększa zasięgi. No ale umówmy się, no kto wysyła takim osobie pijącej na żywo alkohol dwadzieścia złotych? No jaki to ma sens? Ja tego nie pojmuję. I dlaczego ludzie, na przykład tysiąc osób to ogląda? No dlaczego? Jest y, dziesięć po północy, kiedy to nagrywam, więc no słabo. No dobrze, to by było na tyle. Zestawienie top dziesięć dobiega już końca. Jeśli wam się materiał jednak spodobał, to zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał tam poniżej w tym czerwonym przycisku, no i napiszcie komentarz, co zmienić, co poprawić i co najważniejsze, co nagrać w następnym odcinku, bo jeśli wam się spodoba taka seria, to możemy nagrywać, nie wiem, top dziesięć najlepszych youtuberów, top dziesięć najlepszych kanałów w Polsce, czy też top najbardziej wznoszących się kanałów w dwa tysiące dwudziestym roku. Czyli na przykład, że wiecie, że ktoś ma pięć tysięcy subów, ale robi takie wyświetlenia, że to jest wiadome, że, że w dwa tysiące dwudziestym roku osiągnie jakiś tam mniejszy lub większy sukces, bo są takie kanały, nie jest ich dużo. Wtedy mogliśmy zrobić top pięć, ale naprawdę jest to ciekawe, bo mnie takie coś kręci, jak już widać, że gościu wrzuca trzy filmiki i widać, że, że już będzie miał zaraz mi-, milion subów, czy tam sto tysięcy subów w ciągu pół roku, no to według mnie to są mega fajne wyniki. No i to by było już na tyle, sorry, że przedłużyłem teraz. Pamiętajcie o tej kciuku w górę, łapencji, czyli kciuku w górę, komentarzu i subskrypcji. Zapraszam Was również na social media, wszystko w opisie, no jak również linki do kanałów. Trzymajcie się, siemaneczko, cześć!